Takiego meczu w historii kontaktów gubińsko-krośnieńskich jeszcze nie było. Chociażby dlatego, że nie było miejsca w żadnym z tych dwóch miast, gdzie mógłby się odbyć. W krośnieńskiej Kręgielni doszło do meczu pomiędzy reprezentacjami dwóch urzędów.
Nowy obiekt prosportowy, sportowo-rozrywkowy w zasadzie. Po drugiej stronie jest kort squasha dla chętnych, którzy będą mieli chwilkę czasu. Również tam zapraszam. Cieszę się, że gościmy znajomych, gości, przyjaciół, kolegów z Gubina.
Naprzeciwko siebie stanęli kapitanowie Marek Cebula i Bartłomiej Bartczak oraz ich drużyny. Mecz odbył się pod hasłem „Dziękujemy za basen, zapraszamy na kręgielnię”. W ten sposób władze miast chcą dać przykład i pokazać, że Gubin oraz Krosno Odrzańskie mogą, a nawet powinny, ze sobą współpracować. I to nie tylko na poziomie gospodarczym, a przypomnijmy, że oba miasta podpisały stosowne porozumienie, ale także na poziomie społecznym.
My możemy się uzupełniać. Wydaje nam się, że to dobry taki moment, żeby powiedzieć o tym, że tak naprawdę jesteśmy w jednym powiecie, dwa największe miasta i powinniśmy uzupełnić tą naszą ofertę dla mieszkańców. Myślę, że w krótkim czasie uda nam się doprowadzić do możliwości rezerwacji kręgielni online i wszystkich atrakcji dostępnych w Krośnie.
A jeżeli nawet dojdzie do rywalizacji, to zdrowej, zgodnie z zasadami fair play, bo rywalizacja może być motywująca, podkreślał burmistrz Gubina Bartłomiej Bartczak, chwaląc miejsce, w którym doszło do meczu. Za niewielkie pieniądze udało się władzom Krosna Odrzańskiego doprowadzić do powstania obiektu, którego zazdrości wiele samorządów podobnej wielkości, mówił Bartczak.
Nie spodziewałem się, że tak to ładnie wygląda. Jak słyszałem, jakie tu sumy zostały zainwestowane, nieduże sumy, gmina Krosno nie jest rozrzutna, to myślałem, że to jakaś prowizoryczna, jakiś tam tor na pustakach stoi, a tu proszę, pełna kultura, jakość, profesjonalne tory, wspaniała zabawa. Tylko pogratulować pomysłu i to pokazuje, że czasem niedużym kosztem można zrobić naprawdę coś wspaniałego.
W związku z tym, że popularność sali do squasha i kręgielni nie słabnie, trwają prace nad przygotowaniem możliwości rezerwacji poprzez internet. Teraz, by popołudniami pograć w kręgle lub squasha, trzeba zajmować miejsce nawet kilka dni wcześniej. Rezerwacja przez komputer będzie udogodnieniem zarówno dla mieszkańców Krosna Odrzańskiego, jak i gości przyjezdnych. A wtorkowy mecz pomiędzy samorządami wygrała drużyna prowadzona przez Marka Cebulę.